Halo?
Maciek!
Krystian!
Maciek, schowałem się przed starym.
O kurde, ale musisz wyjść, bo musiałem ci coś powiedzieć szybko.
Dobra.
Krystian, wyjdź tam. Chodź. Krystian, bo dowiedziałem się taką ciekawostkę.
Czekaj, gdzie jest? A z tej strony. Gdzie jesteś? No siema.
<laughs> Ja się dowiedziałem, że Scooby-Doo podjedzie pod naszą chatę.
Jaka jest misja dzisiaj?
Normalnie.
Scooby-Doo? Ty, Maciek, ale musisz chodzić, musimy ci dać włożyć ci w dupę jakieś warzywo, bo stajesz się powoli Chińczykiem.
No. Zjem to.
Dobra, wcinaj.
O!
No nie! To nigdy nie jest dobry wybór.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dobra, dobrze się nie rusza.
Znajdź mi banana! Banana, zatkaj to, zatkaj to!
Czekaj, <laughs> wyleciałem. Gruszka może być! Gruszkę mam.
Może być gruszka. Też jest w porządku.
Mam gruszkę, biegnę do ciebie, Maciek! Pomóc. Dobra, jestem.
Owoc to owoc. <laughs>
Jezus. A, <laughs> poczekaj! Masz, Maciek.
O własne kurwa się przewracam.
Masz gruszkę, bierz gruszkę. Wcinaj.
A, dziękuję, ty to jesteś w porządku.
Nice, dobra. Teraz. <laughs> Teraz czas na misję. Czas iść.
No, Scooby-Doo, where are you będzie, no?
Po, wiesz co? Scooby-Doo to tam Scooby-Doo. Scooby chrupki czas zapierdolić.
<laughs> Ty, no właśnie, ty Scooby chrupki musimy mi dać, żeby go chyba przekupić.
Jak gdy kradnę Scooby chrupki.
O, ej, fura pali się.
Jaka fura się pali?
<laughs> Gorąco.
U mnie się nie pali.
Już teraz nie.
Maciek, musimy cię wysłać tutaj.
Może nóżkę musisz wystawić kolanko, to się zatrzyma.
Dobrze, ja wystawiam nóżkę, a ty wchodzisz do tego. Halo, nóżkę wystawiam.
Dobra, ja się schowałem.
Chce ktoś Maciusia ukraść przypadkiem? Ja pozwolę.
<laughs> Krystianka, przecież jesteś Krystianek, przecież masz obrożę, masz napisane jak masz na imię.
Sami masz obrożę. <laughs> Jaką obrożę?
<laughs> O.
Czemu wyskoczyłeś?
No bo nikt się nie zatrzymuje, słabo działasz.
Dobra, ja ci pomogę, nie ma problemu. Ja zablokuję ruch, żeby ktoś mógł cię ukraść.
Co tam kombinujesz? <laughs> Ja się chowam dla bezpieczeństwa mojego.
A!
Aż próbuj na drogę, zobaczymy, czy nie zatrzymasz samochodu.
Właśnie próbuję.
<clears throat> A możesz podskoczyć?
O, fuck!
Aha. A, nie!
<laughs> Dobra, prawie, dobra, ale już jest, już mam, dobra.
<clears throat> Ogarniasz tą maszynę?
Ty no, nie specjalnie jestem najlepszym kosi...
<laughs> Uciekamy.
O!
Dobra. O, udało ci się.
O!
Ja się schowam dla bezpieczeństwa, żeby mnie nie wciągnęło.
O! O! Dobra, jadę na zielonego jak coś.
Okej, okej. O.
O, pijany kierowca!
Ty, to hot dog jechał z obcym. O nie.
Dobra, Maciek, musimy ci znaleźć nową rodzinę.
Gdzie jest Scooby-Doo?
<laughs> Scooby-Doo spierda tu.
Gdzie on jest? Gdzie jest ten gównowóz?
No nie wiem właśnie.
No jak go przywołać? Poczekaj, ja wiem.
Maciek!
Co jest?
Maciek!
Co ty tam robisz?
Pomóż mi!
Nie!
To wyszło spod panowania! Maciek!
Musisz podskoczyć! Podskocz!
Maciek!
Podskocz! Mówię ci!
Po co mam skakać?
Bo to Alt F4!
Wytłumacz mi!
Alt F4!
O, dobra, już jest, dobra.
<laughs> A, ogarnąłeś.
Kosiarka sama stoi.
Krystian, wiesz, o, przepisy ruchu drogowego, nie!
O,
O nie, o nie, o nie.
Pokonałem... O!
Krystian, musimy się cofnąć szybko do pokoju.
Dobra. Po co do pokoju?
No bo trzeba nasze, wiesz, do ekstra life'y.
A nie możemy ich zamówić?
A tego nie wiem.
A, właśnie.
Weź sprawdź. Sprawdź.
Czemu słyszę szczura, który piszczy?
No bo może być tutaj wentylacji.
<laughs> Może być, ale nie musi.
Ej, ty w ogóle, ty tu ciem...
Powiem ci tak, nie ma tu.
No.
Tu nie możemy wezwać.
No nie.
Maciek?
To, poczekaj, bo drugi tablet znalazłem. <laughs>
Maciek?
O, sorry, no.
<laughs> Mamy problem przed domem.
Co się stało znowu?
No, wiesz, jakby kilka samochodów się zablokowało ogólnie.
Czekaj.
Nie wiem, czy ktoś cię ukradnie w dniu dzisiejszym.
No nie, co jest? 4 fury.
No, jedzie kolejna.
Pod pazu.
<laughs>
<laughs> Rzuciłem tableta, widziałeś to i się wybuchło.
Widziałem. <laughs> Teraz drugi. Maciek!
<laughs> Oła, potrącił mnie.
Uciekaj, Maciek! Dobra, kradniemy tą furę.
Myślisz, że odszkodowanie dostanę?
Kradniemy ją.
<laughs> O.
O nie, odjechał! Prawie ci przejechał i odjechał, ty!
A, no nie!
<laughs> Maciek! Gdzie jesteś, Maciek?
Ja nie żyję.
Kurwa, gdzie jesteś?
No nie.
Mój braciszek.
Krystian, Krystian, bo to nowy dzień.
Co? No?
Słuchaj, wiem jak Scooby-Doo ten namówić na to, żeby przyjechał do nas.
Słucham cię.
Słuchaj, musimy powtórzyć wszystkie czynności z pierwszego dnia.
Zdradź mi ten sekret.
Rozumiesz? Czyli musimy szybko tędy skakać za mną do boju.
O, dobra, dobra. Czekaj, pomogę ci.
Byk, przez szybę. Tylko rozbij szybę. <laughs>
Pomogłem ci. Teraz szybko jeździmy na tym.
Musimy się pobujać 2 razy do przodku i do tyłu, no.
Dobra, nie ma problemu.
Najpierw pobujamy się i skoczymy na drzewko. Za drzewko, to było ważne. Bo on musi nas widzieć z kosmosu już.
Dobra, za drzewko. Dobra, nie ma problemu.
No. Buju, buju.
Ha! O fuck.
Buju, buju. <laughs> No dobra, dobra, mi się, a odbiłem się od strefy, dobra, nice.
Liczy się? Dobra, ale to by się udało, to by się udało, dobrze, dobrze.
Dobra, jest. Myślisz, że tu mogę wskoczyć?
Dalej musimy spaść z zjeżdżalni.
Tak, zjeżdżalni teraz. <laughs> Jak najdalej, tak.
Spadłem.
No mało, czekaj, już biegnę. <laughs> Biegnij bokiem, żeby copyrighty nie wleciały.
Teraz te...
<laughs>
<laughs> Nie, dobra, już.
Dobra, i skaczę i ała, no to było słabe.
Jestem. Dobra, ja wyskoczyłem dalej, spokojnie, ja nadrobiłem tym razem.
Dobra, ale to by się udało, dobra. Teraz tą stroną musimy wskoczyć na fontannę.
Dobra. Ty, no ja se tak nie skoczę trochę.
Czekaj. Dobra, tyłem skoczę, trudno. Mam nadzieję, że się uda.
Skacz tyłem, dasz radę.
<laughs> Wow, udało się!
Dobra, ja zabrałem za ciebie. I hop!
Dobra.
O kurde!
O, gdzie ty jesteś?
<laughs> Na samym końcu fontanny.
<laughs> Dobra, super.
Tutaj.
A jak ten drugi miał Shaggy? Jak ten drugi Shaggy miał na imię?
No Shaggy, tak?
Aha, no, chciałem cię wziąć, wiesz. <laughs> Pod byka.
Okej, duża głowa. A jeszcze pamiętam, że rzuciłem cię kamieniem.
Dobra. A, <laughs> no tak.
<laughs>
No dobra.
A trąbki mam ci zamówić, tak?
No zamów, masz tablet drugi tam po prawej.
Nie, no to zamawiaj.
O tutaj.
Zamawiaj, ja wezmę drugi tablet.
Dobra, ja zamówienie zrobię też.
Dobra, czas używać szybkich rąk. Szybkie paluszki.
A gdzie są trąbki? Ja nie widzę trąbek.
Na samym dole. O, o.
Ej, ja mam 30 FPS-ów. <laughs>
30? <laughs> Mi się wydaje, że tu tryb JPG zaraz wchodzi.
Ja... No chyba JPG wyleciało.
<laughs> Dobra, i co, teraz mówisz muzycznie go wzywamy, tak?
Tak. On zareagował na pewne dźwięki.
Dobra. Dobra. Nie działa.
Nie działa! Nie działa, nie.
I co teraz?
Ten sposób jest słaby, ale FPS-ów mam klatkowanie. <laughs>
To jest tryb JPG gry. Po prostu. Tryb JPG.
Dobra, spoko.
Ty, a możemy, my mamy, nie mamy wsiadać, tylko mamy zaznaczyć to. No możemy, a możemy to podnieść bez wsiadania?
Ale co?
O. <laughs> Jestem w środku, Maciek, jakby co.
Nie mogę wejść.
<laughs> Czemu miałbyś wejść? Czemu mielibyśmy się... Uważaj na samochód!
<laughs> Pod samochodem się znalazłem.
<laughs> Uważaj na samochód!
Coś mówiłeś?
Uważaj na wszystko. Ja tu czekam na dostawę.
A tutaj? My byliśmy też na ganku w sumie. To staliśmy na ganku i wtedy oni przyjechali, nie?
Tak, to była prawda. No. Jak tam biegnie w trybie JPG.
Chyba że na dach musimy. <laughs> Chyba że na dach musimy się dostać.
Na dach? Ale na dachu ich chyba nie było wtedy.
No. Ale my wtedy byliśmy.
Dobra, spoko. Ja w ogóle nie wiem czemu, ale ja biegnę dwa razy wolniej.
No bo bez shifta biegasz. <laughs>
Woo, damn.
Dobra, jestem na dachu. Obserwuję już wszystko.
Ja też. Jestem. <laughs> Ale się ślizgam. Ale model, elo. I co teraz?
No nie, no <clears throat> chyba nie. <laughs> Kurde. No to jest ciężka misja.
Kurde, próbuję.
Widzę, że jednak Scooby-Doo się nie daje nabrać na te nasze łakomki.
Nie chcę ewidentnie, no, a my potrzebujemy tej ciężarówki, żeby ją ukraść.
No.
Ała.
Ja myślę, że musimy poświęcić się dla celów edukacyjnych, naukowych, dla lepszego pokolenia.
Naukowych. Tak. Ja stanę na drugiej stronie drogi.
<laughs> Dla lepszego. <clears throat> O!
O, uważaj!
Zaczarowałem go! Jak węża! O. <laughs>
Chciałem powiedzieć właśnie, że twoja trąbka i ty skończycie trochę marnie.
No nie!
Ale no.
No nie. Ja myślałem, że jak węża, wiesz, jak to robią. Nie.
O, o.
Masakra.
Ała! Mnie też potrącili. Wariat drogowe.
No, ale przeżyłeś?
Tak.
<laughs> Cały czas.
Przeżywam. Co prawda latam jakoś wysoko. Maciek! Szybkie podanie!
<clears throat> O, pomyślałeś o mnie, dziękuję.
Ho! Pomyślałem o tobie, aż zbiłeś rybę.
Ej, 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 nie podoba mi się to, co się dzieje na ulicy.
Słucham cię.
Czemu wszystkie samochody się Co się dzieje tam na końcu?
Ale zobacz, jak jeżdżą szybko, no.
<laughs> Czemu wszystkie samochody się palą praktycznie?
No, no, no.
What the fuck?
Bo one jeżdżą za szybko, o to chodzi.
O Jezus, uważaj, uważaj.
Ty tak gorąco się robisz, że jak przejeżdżają obok mnie, to się robię czerwony.
No.
<laughs> O.
Jesteś tak czerwony jak to jabłko. <laughs>
Jabłuszko. Ej, Scooby-Dooby-Doo, where are you?
Ja teraz jak pół tego jabłuszka. Myślisz, że Scooby-Doo do nas przyjedzie?
<laughs> Wiesz co, mi się wydaje, że tak.
Scooby Glooby Glue?
Scooby-Dooby-Doo, where are you? Come here, <laughs> 'cause we have a crazy plan. Scooby-Dooby-Doo, where are you?
Crazy plan.
Come back here and <laughs> we need your help for a Scooby-Doo rides.
Chwila, chwila, ale Scooby-Dooby-Doo, nie?
Inio?
To śpiewasz po polsku czy po angielsku?
Jo? Chyba po angielsku. <laughs>
Chyba, aha, czy nie jesteś pewien swojej wersji, tak?
No bo po polsku, gdzie jesteś, Scooby-Doo?
Rozumiem. A, gdzie jesteś? A, widzisz, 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 gdzie jesteś.
Przybądź tu, bo mamy plan szalony. <laughs> Gdzie jesteś, Scooby-Doo?
Szalony.
Wracaj tu, potrzebna nam twa pomoc.
Jedzie Scooby-Doo! Maciek!
Ja pojechał!
Scooby-Doo przyjechał!
Nie, zatrzymał się! Działała piosenka, to przez piosenkę, czekaj, czekaj, czekaj.
Ło! Maciek, chodź! Szybko! Szybko, chodź!
<laughs> Scooby-Doo, a sam odjechałeś!
Scooby-Doo przyjechał, wsiadamy! Co?
Sam odjechałeś! Nie!
<laughs> Ja...
Co się stało?
Wiesz, co się stało? Ukradli mnie, porwali mnie, a teraz mam kamerę na ciebie.
Nie.
<laughs> Nic się więcej nie stało tak naprawdę.
<laughs> Ej, no nie.
Czyli Scooby-Doo chciał nas tak naprawdę oskamować na Scooby chrupki i chciał nas porwać.
Ale... O nie, o nie, ale zobacz, że podziałała piosenka.
A w środku... Wiesz, kto jeszcze siedział w środku?
Kto?
W środku siedział jeszcze młody stary.
Shaggy? O, o.
No, młody stary.
I co on chciał od ciebie?
Nie mam pojęcia, co chciał, <laughs> ale złapał mnie za pieluchę i wciągnął do środka i <laughs> mnie nie było i do widzenia, dziękuję serdecznie.
O.
Tak się skończył mój żywot właśnie i zabawa ze Scooby-Doo. Nigdy nie wsiadajcie do vanów ze Scooby-Doo.
No to papa.
To jest jedyne, co można zrobić.
Papa. Tak, papa. <laughs>
How about a Scooby snack? No.